Cześć, witajcie, Przemek Słomski z tej strony, Mennica siedemdziesiąty dziewiąty Element. Dzisiaj Wam chciałem zaprezentować to urządzenko. Ono się nazywa Sigma Metalytics. Urządzenie to służy do weryfikacji różnego rodzaju sztabek, monet, wlewek z metali szlachetnych. I w zasadzie celem mojego nagrania jest pokazanie tego, jakie są powody, dla których odradzam zakup tego typu urządzenia. Pierwszy z czynników jest taki, że urządzenie kosztuje dziesięć tysięcy złotych, co jest wysoką ceną jak za tego typu zabawkę, która nam, jak zaraz zobaczycie, daje niejednoznaczną odpowiedź na temat tego, co testujemy. Odpalimy je sobie, wszystko Wam zaraz pokażę. Mam kilka próbek ze sobą, losowo wybranych i powiem Wam szczerze, że urządzenie nie, nie radzi sobie z tymi próbkami. Odpalamy, urządzenie się kalibruje. Tutaj mamy dwie sondy. To jest do mniejszych wyrobów, takich, których średnica jest większa niż ten znaczek okrągły. To jest do większych wyrobów, są też sondy zewnętrzne. Hmm, oczywiście niedogodnością jest to, że już musimy wiedzieć na samym początku, co testujemy. W przypadku spektrometru no, nie musimy, wkładamy i spektrometr nam sam powie. Tutaj musimy sobie wybrać rodzaj metalu i stop. W tym przypadku mamy orła amerykańskiego i wagę, jedna uncja. No i bierzemy sobie takiego orła amerykańskiego, wkładamy. No i tu jest wszystko fajnie. Pokazuje nam, to pierwsza pozycja to jest powierzchnia, druga pozycja wnętrze tego metalu. Wszystko ok. Bierzemy sobie taki falsyfikat. Wkładamy go tutaj i proszę bardzo, nic się nie dzieje. Urządzenie jest bezradne. Nie jest nam w stanie nic powiedzieć o tej próbce. Czy to jest dobry metal, czy niedobry, czy złoto, czy nie złoto. Początkowy, taki początkujący użytkownik byłby w tej sytuacji mocno zaniepokojony, zdezorientowany, nie wiedziałby, co ma pomyśleć. No ale idźmy dalej. Wybieramy inny metal. Platyna. Uncja platyny. O, mam tutaj akurat, tak się przypadkowo złożyło, uncję platyny. No i widzimy co. Ten trójkącik jest na skraju zielonego zakresu w obu przypadkach, co nam daje też niejasną sytuację. Teraz się w ogóle zgubiło, nie ma żadnego odczytu. Proszę bardzo. Przełożymy na drugi czujnik. Na drugim czujniku pokazuje tak, jakby to było w ogóle produkt fałszywy. O, wariuje, przełożymy na, na ten. No i znowu mamy na granicy zakresu. Nie powinno tak być moim zdaniem. No i jeszcze jedna próbka.
Tutaj weźmiemy sobie czyste srebro, tak, bo to jest orzeł. Tu się nic nie zmienia, mamy uncję. Wsadzamy i mamy na poziomie żółtym. Co to dokładnie znaczy? Nie wiadomo, jest to jakiś, jest to jakieś wskazanie, które nam sugeruje jakąś niepewność. Powinniśmy być może zaniepokojeni. No, naprawdę nie wiadomo, co o tym myśleć, proszę. Gdybym to ja miał na podstawie takiego urządzenia podjąć decyzję o zakupie, czy też sprzedaży czegoś takiego, no to byłbym mocno zaniepokojony. Jest naprawdę coś nie tak. Także reasumując, cena bardzo wysoka, niepewność bardzo wysoka i, i nie wiadomo, no, no to jest pewnego rodzaju zabawka, ale żeby zapłacić dziesięć tysięcy złotych za zabawkę, to naprawdę trzeba mieć dużo zbędnych pieniędzy. To wszystko z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.